Moim i Państwa gościem jest Piotr Kozłowski, dyrektor Biura Maklerskiego Pekao SA. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie dyrektorze, jesteśmy na 21. konferencji Izby Domów Maklerskich. To już tradycyjnie ważne wydarzenie dla środowiska maklerskiego. Proszę powiedzieć, jak Pan ocenia kondycję branży?
Patrząc na dane KNF-u opublikowane, no oczywiście można by powiedzieć świetny rok, świetne wyniki. Natomiast chyba to jest bardzo nierównomierny rozkład wśród poszczególnych biur i domów maklerskich. Patrząc na nasz dom maklerski Banku Pekao SA, no, jestem bardzo zadowolony. Tak, nie wiem jak moi szefowie oczywiście, ale 46% przyrostu przychodów rok do roku i to w takim zdywersyfikowanym portfelu wydaje się być wystarczającym elementem, żeby mieć satysfakcję. No i oczywiście też uwarunkowania makro są tutaj bardzo sprzyjające dla nas, tak? No bo wiemy, jakie są dzisiaj niskie stopy procentowe, jaki jest naturalny transfer środków z banków do produktów inwestycyjnych, nie tylko już bezpośrednich inwestycji na giełdzie, ale również jednostek zbiorowego inwestowania. No, powiedziałbym tak, że odpowiadając na pytanie pani redaktor, że chciałbym, żeby taki rok powtórzył się dla branży jak rok 2020.
Prezes Izby Domów Maklerskich Waldemar Markiewicz zwrócił uwagę na to, że dane dotyczące wyników biur maklerskich i domów maklerskich powinny zostać inaczej publikowane, ponieważ jest tutaj duża różnica, tak? Domy maklerskie zarabiają mniej niż biura maklerskie w strukturach bankowych. Czy tutaj też Pan widzi tą taką rozbieżność, którą należałoby zmienić w publikacjach?
Tak, tak. Odpowiadając na to pytanie, to zgadzam się tutaj z prezesem Markiewiczem, a te statystyki zaburzają się wzajemnie. Oczywiście domy maklerskie są to spółki akcyjne i one w pełni odzwierciedlają w swoich wynikach koszty funkcjonowania, a biura maklerskie jako jednostki wewnętrzne banków, mimo że są wydzielone, jednak ta rozproszenie kosztów po różnych jednostkach banku powoduje to, że ich wyniki w sposób naturalny są lepsze. Aczkolwiek no, gdybyśmy pewnie podsumowali funkcjonowanie działów prawnych, działów IT, tak jak to wygląda w spółkach akcyjnych, prawdopodobnie te wyniki by były trochę inne. Jest to zaburzenie na pewno w takiej ocenie kondycji całego rynku i poszczególnych podmiotów na tym rynku.
Wspomniał Pan, że kondycja biura maklerskiego była bardzo dobra w minionym roku i zapowiadają Państwo jakąś mega ofensywę. Na czym ta ofensywa będzie polegała?
Dziękuję za to pytanie.
Tak, no, na pewno mamy przed sobą taki okres, w którym chcemy naszym klientom przedstawić nowe rozwiązania technologiczne. I to nie tylko te, które wynikają bezpośrednio z COVID-u, ale również z jakichś wcześniejszych naszych przemyśleń i poszukiwania rozwiązań. Bardzo szeroko rozbudowujemy ofertę produktów strukturyzowanych. To już było widać w 2020 roku. W tej chwili będziemy mieć nowego partnera, właściwie już podpisaliśmy umowę, jeszcze się tym nie chwalimy, z naprawdę światowej klasy graczem. I chyba jesteśmy jednym z nielicznych biur, które dla towarzystw funduszy inwestycyjnych i niektórych klientów podmiotów gospodarczych wprowadziło nową usługę agenta emisji. Szeroko działamy na rynku klientów instytucjonalnych i tam poza oczywiście rewizją warunków cenowych mamy również nowe rozwiązania związane z dostarczeniem analiz z rynków zagranicznych. Tutaj już praktycznie finalizujemy podpisanie umowy z jednym z dużych światowych prowajderów. No, mógłbym jeszcze wymienić kilka takich punktów, ale to są chyba najistotniejsze, które mają spowodować to, że ten komfort współpracy klientów z nami będzie większy. No, poza komfortem oczywiście chcemy, żeby ta współpraca cały czas była profesjonalna i żeby jakość tej współpracy ulegała stałej poprawie.
A jakie są Państwa szacunki, na ile te zmiany mają wpłynąć na poprawę wyniku?
Powiem tak, oczywiście, że każde wdrożenie opatrzone jest jakimś business case'em, a my patrzymy na to z takiej perspektywy raczej trzyletniej niż jednorocznej, ale jeżeli miałbym odpowiedzieć Pani na to pytanie, czy spodziewam się, czy wynik biura maklerskiego w tym roku będzie lepszy niż w roku 2020 i czy to będzie spowodowane między innymi tymi inicjatywami, to odpowiedź brzmi tak.
Podsumowując konferencję Izby Domów Maklerskich, czy Pana zdaniem uda się zrealizować strategię rozwoju rynku kapitałowego w obecnym kształcie?
Trudne pytanie, bo no, strategia ma już swój wiek, swoje lata. Pewne elementy strategii już są zaimplementowane, natomiast jest to obszerny dokument, tak, ukierunkowany na wielu płaszczyznach działania. Myślę, że dalsza realizacja strategii jest oczekiwaniem całego środowiska rynku kapitałowego. A co do dynamiki, chciałbym, żeby była większa. Myślę, że oczekiwanie tutaj prelegentów jest bardzo podobne. We wszystkich panelach przejawia się ten wątek. Poza tym to jest dokument potrzebny. Całkiem niedawno słyszałem wypowiedź chyba pana prezesa Sochy, który powiedział, że żeby rynek kapitałowy się rozwijał, niepotrzebna jest strategia.
Ja natomiast musiałbym postawić tezę kontrowersyjną. Żeby rynek kapitałowy się rozwijał, potrzebna jest strategia, potrzebne są kierunki, w których ona ma działać, potrzebne jest wsparcie instytucji rządowych, potrzebne jest wsparcie regulatorów, potrzebne jest rozumienie tego rozwoju przez uczestników tego rynku i w końcu musimy też pamiętać o kliencie docelowym rozwoju tego rynku, czyli o instytucjach finansowych i o klientach indywidualnych. I spodziewam się, że ta konferencja mocno przywróciła myślenie wszystkich uczestników rynku o samej strategii i sposobie jej realizacji.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.